Co cię sprowadza w moje skromne progi?
Zastaw.
Ło, co to jest?
Kolejka. Wagoniki. Eee, programator, ten śmieszny komputerek taki do ruszania jest w środku.
To było...
Nieużywane, cały czas leży.
A to było w takim zestawie u nas już, czy...
Yy, no, wagoniki, yy, to wiem, że brat pisał tam, że za nie dostawał chyba trzy czy cztery stówki. Yy, tu jest ten lekko
No dobra, to pochujcie jakieś wagoniki, które są nieużywane.
śmieszny dekoder, komputer, co się podłącza pod y, kolejkę. I kolejne wagoniki.
I to pod zastaw by miało być.
Tak, pod zastaw.
A ile pieniędzy potrzeba?
Dasz mi chwilę?
No. Piko.
Mhm. To jest tak, za te pięć wagoników, co masz z Piko, brat pisał, że dostawał wtedy siedemset złotych, no nie? Pod zastaw. Za te trzy dostawał e, czterysta i za sterownik pisał, że dostał pięćset, bo wszystko osobno było, nie? Wtedy.
Coś pamiętam, ale nie pamiętam, żeby takie kwoty były. Muszę zerknąć. Yy, imię, nazwisko? Na kogo to było?
Ja liczyłam tak tysiąc dwieście, jakbym dostała, byłoby dobrze.
czterysta złotych to dostawał za zestaw, ta rozdzielnia, lokomotywa i wagony. Tutaj na przykład jest taki zestaw, jak to na zdjęciu wyglądało.
Ten brat jakoś pisał, ale ja tam...
No, za to wszystko dostawał czterysta złotych.
Aha.
Wagon sterowniczy.
Co to, a to... Kurwa, są tu jacyś ten? Są tu jacyś ludzie, którzy zbierają te lokomotywy i tak dalej, bo to na pewno, czy ja nie wiem, czy to jest jakiś super quality, nie? Ta firma. Ale w mojej rodzinie, dobra. Znaczy w mojej rodzinie. A, powiedzmy, że bliscy znajomi mojej rodziny mieli syna. Ja, ja myślałem zawsze, że on ma autyzm, kurwa, albo jest jakiś, albo jest, albo jakiś, no jakiś dziwny, kurwa, taki był. Bo on na przykład, jak my wychodziliśmy z domu grać w piłkę, to on wychodził z domu na przystanek tramwajowy oglądać tramwaje. <laughs> Kurwa, no nie potrafię tego inaczej, no to tak po prostu było, nie? I, <laughs> i, i chłop w ogóle miał cały pokój, kurwa, w jakichś tych, w jakichś lokomotywach, kurwa, i tak dalej. I on też zbierał jakieś tego typu rzeczy. Wiedział coś więcej? Nie wiem, o co chodzi.
Czy jest teraz tramwajarzem? Kurwa, on, on ter... Nie wiem, kim on do końca jest, ale on jakieś dobre studia skończył. On chyba pracuje w czymś takim. O kurwa, ale prawie bramkę straciliśmy. On, on, on jest jakimś inżynierem, jakiś ten, on jakąś dobrą pracę, bo on smart guy był, ale mu, mówię po prostu, że miał jakiś taki pierwiastek, kurwa, pierwiastek jakiegoś takiego autyzmu w sobie. Tak krzyczał do mikrofonu, okej, let's go. A, a kurwa, no podobni byli.
Który jest tamten?
pięć osiem osiem zero pięć dwa, pięć osiem osiem zero pięć dwa. To za tego na przykład dostawał pięćdziesiąt złotych. pięć osiem osiem zero trzy, za tego dostał też pięćdziesiąt złotych.
No to stówka.
tysiąc złotych gdzieś, myślę, jakby tak na szybko to policzyć. No masz cztery, pięćset, siedemset, no tysiąc złotych.
Dobra, to nie będzie.
To zrobić na jednej umowie?
Na jednej wszystko. Albo wiesz co, na dwie. Po pół, co nie?
Daniel
Tak?
No, bo wtedy jak nie, nie wykupi wszystkiego, to po prostu będzie miał pół wykupi, pół zostawi jeszcze.
przesyła dziewięć złotych i siedemdziesiąt jeden groszy. Siema, zastanawiam się, czy coś się zmieniło, że zdecydowałeś się wystąpić u żurnalisty.
Dobra.
Pamiętam, że jakiś czas temu mówiłeś, że raczej nie planujesz u niego wystąpić ze względu na jego prywatne sprawy i opinie, które o nim krążą.
No tak, no tak, ale w sumie na koniec dnia miałem to w piździe. No, roz... Kurwa, nie chce mi się t- t- znowu przez piętnaście minut o tym samym mówić. Eee, ale tak, było coś takiego, no. Jakby nie jesteś daleki od prawdy. Ale rozmawiałem z nim na ten temat, jak coś, żeby nie było. Ale kurwa, pozwól, że nie chce mi się kurwa znowu przez dwadzieścia pięć minut całej tej historii opowiadać.
Czyli zrobimy tą rozdzielnię plus te trzy jakieś wagoniki i to zrobimy, czyli czterysta i sześćset.
Mhm. Dobra. Dobra. Ja tak na mnie, w razie był brat przyjdzie z umową.
Wysłał cię?
No bo w delegacji jest i nie ma zbytnio jak przyjechać, dopiero w piątek wraca. No do
Z drugiej strony nasze zainteresowanie tak szczerze na komputer. Hefito, co ty piszesz?
roboty poszedł, to wiesz. <laughs>
Tą torbę ci oddam, możesz sobie ją schować.
Torba taka na szybko, jak to mówili.
No, w ogóle jakie drogie one są, nie? Te kolejki.
No. Brat to taki zafascynowany tym był, że stwierdził, że jak uda mu się odłożyć więcej kasy, to będzie kolejne kupywał.
Tysiaczek. Tu masz dwie umowy.
I umowy. Dobra. Dzięki.
Jak są jakieś droższe na przykład monety, no to, to tak ciężko wycenić, nie? No bo trzeba jednak się na tym znać, nie?
Mhm.
Ale jak tutaj mówisz, że w granicach stu do dwustu złotych, to...
Znaczy tak, to na necie było. No nie,
A co, z- tamtego zwolnili, że teraz monety zostawia?
nie wiem.
No my też na necie sprawdzamy, nie? Wizualnie no
Damian, co ty odpierdalasz? Kurwa, aktorzy wam się pojebali.
jest okej chyba. Bo ty chciałbyś ją sprzedać, tak?
Tak.
Srebrna, a to srebro jest chyba nawet.
Tak, tak. No.
Sprzedano w licytacji za sto dwadzieścia osiem złotych. No pewnie coś w granicach pięćdziesięciu złotych u nas dostaniesz. Bo ile ona waży?
No za trzydzieści gramów będzie miała chyba. trzydzieści trzy, bo to jest yy, jedna uncja.
Uncja.
Z sześć dych mógłbym ci zrobić, o.
Super, może być.
Tak?
Pewnie.
No, nowa kosztuje w granicach stu siedemdziesięciu złotych. No i trzydzieści jeden przecinek
Nie no, mnie tylko zastanawia, w którym momencie ktoś woli pójść, jak potrzebuje pieniądze i zastawić, i zostawić, kurwa, jakąś rzecz za trzydzieści czy za pięćdziesiąt złotych, niż popracować półtorej godziny za najniższą krajową. Jeszcze jak weźmiesz pod uwagę, że tam trzeba dojść, trzeba to zanieść, trzeba wrócić do domu, to przecież to jest, kurwa, jakiś totalny waste of time and resources.
jeden powinno ważyć. Dobra, sprzedajemy, tak?
Pewnie.
Masz dowód?
No.
Co tam?
No, no co, dwie dychy potrzebuję.
Radyjko.
Tak, z bateriami moje. Sobie włącz falę ustaw. Dwie dychy po...
A tych żuli to już w ogóle, kurwa, nie rozumiem. Chłopie, wstałby rano, popracowałby dwie godziny, kurwa, na, na, na jaką, no jakakolwiek praca, stary. No, no minimalna krajowa to jest trzydzieści złotych, kurwa, na godzinę. Popracowałby dwie godziny, miałby za co chlać przez cały dzień. A, a ile osób, a ile osób szuka takich, szuka ludzi do jakichś takich, no giga niezobowiązujących prac? Nie wiem, kurwa, wynieść jakieś śmieci, przenieść jakąś, kurwa, lodówkę, yy, nie wiem, kurwa, skoszenie trawnika.
potrzebuję.
Dwie dyszki może być trochę dużo. To kupowałeś tam konetto w tym tym?
Wtedy co mi wykładałeś pieniądze.
dwadzieścia cztery złote. Dyszka mogę ci pożyczyć.
piętnaście zrób, żeby było dobrze.
piętnaście?
Tak. To
Nie, to jest, kurwa, niesamowite, stary.
ci oddam. Się uda, to może jeszcze dzisiaj ten telefon odbiorę swój Nokia, co zostawiłem u Iwana z kartą wczoraj.
Czyli radyjko pod zastaw.
Nie.
Co taki nie w humorze dzisiaj?
Grzeczny jestem, widzisz. Nie mam humoru, Kuba.
No widzę właśnie, że jakiś jesteś przygnębiony. Co się stało?
No bo to, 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 codziennie coś, coś, to roboty, chatę posprzątaj to, na działkę idź porób i non stop tylko latam i pracuję, pracuję.
Nie masz czasu dla siebie?
Nie, no mam, nie powiem, że nie, bo mam czas dla siebie. No.
No to co narzekasz?
A cały czas coś. Nogi to już mi wchodzą w tyłek. Od rana na nogach. I najgorsze to, że nie ma pieniędzy, nie ma pieniędzy.
Może to po prostu zamiast chodzić z domu do Lombardu, byś musiał się przejść do pracy po prostu normalnie.
<laughs> No właśnie.
Miałem jechać, a nie pojechałem, bo nie mam czym, bo mnie wczoraj siostra przywiozła. Nie mam czym się teraz dostać i myślę właśnie.
Już taki rowerek fajny ci dałem.
Tak, ten rowerek jest, nie zginął i on zostaje do końca życia. To jest też pamiątka, jak, jak piła Makulacha, nie? Że ja tą piłę mam.
Do jeżdżenia miałeś to mieć, a nie do pamiątki.
No będę jeździł, a zostawiłem, bo żeśmy sobie trochę z chłopakami popiwkowali, jak to wiesz, na wiosce, nie? Ja, e, poczekaj, wiesz jak to jest na wiosce, nie? Tak, rower mam, to jest pamiątka od ciebie, tego nie zapomnę. Przyjadę tym rowerem, to zobaczysz, tak Makulacha co gadali. A to tak.
To miał być dla ciebie do jeżdżenia.
No i mam ten rower.
Nitro, kurwa, raz miałem trzy paczki do przeniesienia dosłownie z dwieście metrów dalej. Podszedłem do sklepu, zaproponowałem flamastrom pięćdziesiąt zeta na dwóch i powiedzieli, że mnie pojebało. Wziąłem jakiegoś młodego chłopaka, który sobie chipsy kupował i jeszcze dziękował, że mógł popracować. Bo teraz dziesięć razy bardziej jakiemuś młodemu chłopakowi robotę dać niż tym menelom. No jest, no jest coś takiego, no jest coś takiego, no. My jak tor budowaliśmy, to, to braliśmy ludzi. Braliśmy ludzi do yy, takich, co czasami nawet... Kurwa, jeszcze raz. Jak budowaliśmy tor, no to bardzo dużo osób się tam kręciło, nie? No bo jednak dużo, dużo, do, dosyć spora to była budowa. Yy, wiesz, no pod tym względem, że to trzeba było trzeć podłogę, yy, znaczy ją ten... No zetrzeć te, do betonu, te, te wszystkie warstwy. Tu wiesz, tu, tu, tu trzeba było jakieś kotwy, kurwa, robić, tu trzeba było malować i tak dalej. No i czasami jak przychodziła jakaś tam osoba taka, która po prostu widziała, że coś się dzieje, no to wiele razy ktoś przychodził i się pytał, czy nie potrzebujemy kogoś do pracy. No to akurat jak coś było, no to dlaczego by tego, dlaczego by takiej osoby nie wziąć, nie? <clears throat> No. No i niektórzy, wiesz, super fajni i tak dalej, no ale mieliśmy historię, kurwa, że wiesz, że, że przychodziły osoby, kurwa, i fetę waliły, czy jakiś inny mefedron yy, na środku placu budowy, nie? Wiesz, plac budowy to się trochę kojarzy, jakbyśmy, kurwa, dziesięciopiętrowy budynek znosili, ale rozumiesz, o co chodzi. Zeszlifować, o, słowa mi brakło. No. Malarze, jedna ekipa malarzy kiedyś przyszła i normalnie walili, kurwa, narkotyki na tym, nie? No. Ja, ja nie poznałem tych chłopaków, ale byli jacyś chłopacy, którzy właśnie byli tacy, że wiesz, że tu jak trzeba było jakiś wynieść, jakiś śmieć, jakieś takie nie, proste, niezobowiązujące prace. No. I ksywę chickeny, chickeni dostali, bo tak w, <laughs> ponoć wyglądali jak kurczacy i kurwa nie za bardzo cokolwiek potrafili, nie? No. Teraz w fabrykach byś zobaczył, co się dzieje, ale że co, że ćpają na potęgę?
Ja kiedyś zaproponowałem dwóm menelom po stówce, jak pomogą posprzątać dookoła fontanny, którą właśnie skończyliśmy robić na rynku, bo wjazd chcieliśmy jak najszybciej zawinąć porządek zostać po sobie, to kurwa jebany mnie wyśmiał. No nie, nie, no, no, to jest właśnie takie, no nie wiem. Ja ostatnio w sumie pracowałem za darmo. Ziomek wyjechał samochodem i mu zgasł. I na, ta, i na takiej, i na takiej drodze, w której w sumie je się tylko jeden ten. No akumulator mu padł po prostu, nie? E, I na takiej drodze, i na takiej drodze, bo on wyjechał z garażu i nie wiem, zgasł mu samochód, no już go nie mógł odpalić. No ja akurat jechałem, no ale się jakby dwa samochody się, no typowa osiedlowa droga, nie? No się nie mieszczą. No i tak, tak stoję, tak patrzę, co się dzieje, ziomek tam podchodzi, wyszedłem z tego samochodu, mówię, to w którą stronę trzeba? On mówi, no że do garażu by wrócił, to on podładuje ten akumulator. I kurwa, tam pod taką delikatną, nie za dużą, ale pod taką delikatną górę, górkę trzeba było wepchnąć ten samochód. No i tak, bo tak sobie siedzę w tym samochodzie, mówię, dobra, no zgasł samochód. Czy mnie wkurwia, że nie mogę przejechać? No trochę mnie wkurwia. Ale sam jakby tego samochodu nie wypchnie. No, a już się taki delikatny korek taki osiedlowy zrobił, że trzy samochody stały, to nikt kurwa nie wyszedł, nie pomóc. A wyszedłem z założenia, że im kurwa szybciej się pomoże temu człowiekowi, tym szybciej przejadę, nie? A jak będę siedział i patrzał, to się nic nie wydarzy, nie? Eee, no. Też nie jego wina, że mu się po prostu samochód spierdolił. Ale wypchnęliśmy ten samochód, nie wiem, kurwa, z, kurwa, ale z dwie minuty pchania były. No. Patrzył. Taki żul ode mnie z wioski dostał stoka spadku, ale jebany pół roku chlał i stawiał, dopiero tydzień temu zdechł. Aha. Trochę... Ja nie potrafię kurwa patrzeć na tych kurwa ten. Kto to kurwa ten tam, kto to jest? Kto gra z dwudziestką siódemką w Polsce? Jaki patałach jebany, kurwa. Chłop myślał kurwa, że z Ronaldo Nazario ich na prędkość pierdolnie, ale kolkę, kolka go złapała kurwa w połowie biegu.
I przyjadę tym rowerem, nawet u ciebie go zostawię, żebyś mi go skitrał.
No dobra.
O, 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 o.
Nie, no nie ma miejsca.
Ale na spokojnie.
Prawie brama.
Siema. Siema.
Dzięki, Gonzo.
Co potrzebujesz?
Alisa mam tylko, wiesz, czy zawsze.
Chodzi?
Sprawdź, chodź.
I co potrzebujesz?
Pięć dych, jak zawsze. No, podejdzie albo jakby nie było. Tam masz regulację obrotów z boku, nie? Jeszcze.
No.
No, no.
I działa, działa.
No, ale no wiadomo, na budowie.
Pięć dych pod
Ej, strasznie mnie wkurwia ten, ja, ja dlatego nie mogę Polski oglądać. Bo na przykład taki, nie wiem, jak oglądasz chociaż taki Real Madryt, Barcelonę, to oczywiście oni przegrywają mecze i czasami grają gówno, nie? Ale w tych meczach coś się dzieje. A tu jest, a tu jest kolejny mecz taki typowy, wy macie piłkę, a my się bronimy. I raz na dziesięć minut zrobimy kontrę, kurwa. Ja nienawidzę takiej piłki nożnej, nie potrafię na to patrzeć. Nawet, nawet nie wiecie, jakie, jakie ja obrzydzenie i pogardę właśnie czuję do ludzi, którzy, kurwa, pojechali z Polski, żeby, kurwa, oglądać takie chuj wie co na stadion. Stary, oni tak grają od dwudziestu lat, a ja nie, nie twierdziłem, że oni tak nie grają od dwudziestu lat. Bo oni tak grają, stary, od zawsze.
zastaw.
Tak.
Podpuść tam zaraz.
I najlepsze jest to, że, że nigdy stylu nie będziesz miał, jak będziesz grał w taki sposób, bo potem jak będziesz grał z Azerbejdżanem, to oni nagle idą do ataku. Więc oni połowę meczy grają tak, połowę meczy grają tak. Inaczej zagrają z Litwą, inaczej zagrają ten. Oni, to, to są takie drużyny, które stylu w ogóle nie mają.
Przeszło.
Normalnie, stabil to nie.
A że dzisiaj muszę się bać, to muszę się bać.
Musisz?
Muszę.
Nie musisz.
Muszę.
Czyli co? Zastawiamy.
Zastawiamy za pięć dych, no.
Gdzie ty byłeś, jak cię nie było?
No kurwa, dwa razy byłem na dołku, raz na wytrzeźwiałce,
Aha.
a później to nie.
I tak leci.
No tak leci kabarecik, ale tak ma być.
Co to jest? Galaxy A pięć.
A to ten już chyba nie będzie działał.
O kurwa, jaki wstyd.
Co nie będzie
O kurwa, ten Skorupski. O kurwa. O ja pierdolę, jak on się minął z powołaniem właśnie. O cię chuj. Matko jedyna. Matko jedyna. O cię chuj. To też jest niesamowite, kurwa. Mnie mega to dziwi, że ci polscy piłkarze, kurwa, grają, grają po trzydzieści lat w piłkę, kurwa, i nadal nie potrafią ze statycznej piłki dośrodkować. Nie no, co ten Skorupski odpierdolił, stary. Jakoś mnie nie dziwi. Jakoś, o, nasze dwie gwiazdy, Kiwior i Bednarek się na siebie patrzą.
Działo.
Internet.
No ja, ja go wyłączę, nie? Se będzie leżał wyłączony.
Ale nie, bo kolega mi udostępnił. To raczej nie będzie działał, nie?
Już nie wiem, jak jest, chyba że gdzieś stoi pod lombardem, to chwyci.
To raczej nie stoi, bo on poszedł w drugą stronę, ja w drugą.
No to nie będzie działał.
To nie będzie. A policja się nie kręci?
Kręcą się.
Tak?
No.
No mnie szukają.
Jak cię szukają, za co?
To za rozróby. A nie mogą mnie znaleźć.
Patrz.
No niestety, ja jestem szybszy od nich. Jestem szybszy od nich. No i już do Żabeczki jedziemy. Ile tam szeryf będzie trzeba oddać?
Już ci mówię.
No mów od razu, żebym wiedział.
Masz na trzydzieści sześć dni i na cały okres masz szesnaście złotych, czyli sześćdziesiąt sześć.
sześćdziesiąt sześć. Dobra.
Tak, jak do końca.
Nie, żebym wiedział od razu. Dobra, idę się na... Kurwa, jeszcze rowerem przyjechałem. A najlepsze wiesz co jest? Że kradzionym.
A i się później dziwi, że cię policja szuka.
I tak zaraz pójdę siedzieć i tak. Ale wiesz co ci powiem?
No.
Ale wczoraj w kościele byłem.
O.
Czekaj, wczoraj? Który dzisiaj mamy dzień?
W niedzielę byłeś. Dzisiaj jest wtorek.
Tu rozpo, rozpoczęcie roku szkolnego było w poniedziałek.
Wczoraj był niedzielę. Wczoraj. Wczoraj, no.
No to wczoraj byłem, no.
Aha.
Z tymi dzieciaczkami siedziałem, k***a. Ja taki k***a, stary debil, k***a. Ale byłem.
Po co ty żeś tam polazł?
No tego piwo wypić, k***a.
Aha.
I piłem sobie piwo i ch**wała byłem. Ale czapa była, kurwa.
Można i tak.
No można, k***a, ale, ale później, jak już tak troszkę tam doszłem do siebie, to mówię, o, głupota.
Dokładnie.
No ale głupota była. No bo niepotrzebnie tam szłem. Ale byłem, tylko całą mszę przesiedziałem, pogadałem. Ale spotkałem chociaż moich kolegów, co przyszli z dziećmi.
Aha.
Ale fajnie było. Dobra, idę na piwo.
Nara.
Chyba że mi rower ukradli, no to lipa będzie. O, proszę. Siemano.
Co tam?
A nic.
O! Witam.
Co tam? Widziałeś?
Nie. Kurwa, przyjechał?
A to gdzie on? Co?
Przyjechał?
No jest.
Nie, nie widziałem, co się. Dzwoni chyba jakoś parę dni temu.
No jest, byłem w domu, ale mama powiedziała, że gdzieś po las.
Co ci się znowu stanęło?
Chłopie, walki. Notoryczne. Notorycznie walki. O, ręka spuchnięta.
O Jezu.
Ten.
Masakra.
Oj tam. Ale chyba dostałem w pi... No tak bym obstawiał, nie? No, bo nie wiem, nie pamiętam. No mam, ale nie pamiętam.
Oj, ułan, ułan. Dobre.
Dawaj ten odkurzacz.
A, tak jest. Dobra, Kosmo, nie zawracam.
Dobra, hej.
Kurczę, taki mały peszek mi wyszedł. Bo tam mam u ciebie te tamte przedmioty, nie? A dzisiaj się kończy termin wykupu. Miałem kasę dzisiaj dostać, ale będzie jutro. Także to tam, nie wiem, nawet chyba nie wystawię, ja jutro przyjadę wykupić się. Dzisiaj się, dzisiaj się kończy, ale jutro będę wpadł.
Okej. Jutro to tam jeden dzień, to wiesz.
No.
Ile za to potrzebujesz?
No tak, zawsze stówkę daj.
Pod zastaw.
Mm, no, no, pod zestaw.
Działa wszystko?
No jasne, jeszcze teraz ostatnio mamy prema teraz.
Jak zdrówko?
Zdrówko? Bardzo dobrze.
O, to dobrze jeszcze.
A twoje?
O, moje takie
No średnio widzę.
średnie.
Co cię sprowadza w moje skromne progi?
Pod zastaw. Działa.
Ile ty dałeś za niego u nas?
Oj, żebym ja to pamiętał.
Pięć dych czy sześć? Pięć chyba, nie?
Sześć chyba.
A ile potrzebowałbyś?
No tak ze trzy, cztery dychy. Muszę kurwa do apteki uderzyć. Ten robak już mnie denerwuje. Pisze mi tabletki kurwa, i gówno pomagają.
A łączysz się z alkoholem?
Co?
A łączysz się z alkoholem?
Nie, no co ty? Gdzie z alkoholem? Jak tabletki to nie alkohol.
Mhm.
No już mnie jeden znowu namawiał na próbę, na próby alkoholu. Ja mówię, nie, mówię, nie da rady. Mówię, nie da rady. Jeden, no, może powiedzieć, bo do młodego dzwonił.
Kurwa, nie mogę słuchać tych kurwa żuli. Ja pierdolę, to jest masakra.